dwunastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku po bezowocnej rozmowie Piłsudskiego z prezydentem Stanisławem Wojciechowskim oddziały wierne Piłsudskiemu zajęły w Warszawie pozycje przy mostach na Wiśle. Po otwarciu ognia do zamachowców przez oddział rządowy obsadzający zachodni wylot mostu Kierbedzia, w mieście rozpoczęły się walki uliczne, a oddziały Piłsudskiego po opanowaniu mostu Kierbedzia rozpoczęły zajmowanie Warszawy w kierunku południowym. Przewrót został poparty przez związany z P P S-em Związek Zawodowy Kolejarzy, który ogłosił strajk, blokując transporty sił rządowych z zachodu kraju do Warszawy, jednocześnie umożliwiając transport wojsk lojalnych wobec marszałka Piłsudskiego. dwunastego i trzynastego maja marszałek Sejmu Maciej Rataj podjął ostatnią próbę negocjacji, która wobec nieustępliwego stanowiska prezydenta zakończyła się fiaskiem. czternastego maja Piłsudski przejął kontrolę nad Warszawą. W wyniku walk zginęło trzysta siedemdziesiąt dziewięć osób. Rząd Wincentego Witosa podał się do dymisji, a prezydent Wojciechowski złożył urząd. Uprawnienia prezydenta przejął Maciej Rataj i powołał nowy rząd z Kazimierzem Bartlem na czele. W rządzie tym Piłsudski został ministrem spraw wojskowych i generalnym inspektorem sił zbrojnych. trzydziestego pierwszego maja Zgromadzenie Narodowe wybrało Piłsudskiego na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, ale on odmówił objęcia urzędu, rekomendując na niego profesora Ignacego Mościckiego. Zamach rozpoczął trzynastoletnie autorytarne rządy sanacji, którym kres położył wybuch drugiej wojny światowej.